Jesteśmy z powrotem i mamy... O! Ale połączenie mamy coś. Ta za dużo coś wyszła ta, ta Lelita. Cześć Lelita!
Hello.
Czekaj, bo jesteś, mamy taki obraz twój, że jesteś wielka. Muszę cię tutaj poprawić, żeby było cię dobrze widać. O. O, już dobrze cię widzę.
Przecież jestem malutka.
O, i teraz jesteś za...
<laughs>
O. O, jesteśmy z Lelitą Petit. Słuchajcie, pokonaliśmy wszystkie problemy techniczne.
Pokonamy falę.
Fale
Jeśli każdy z nas
zbuduje.
Powiem, że Kenny S O S pomagam.
buduje brzeg.
Słuchaj, Lelita, powiedz, gdzie ty jesteś, bo nie jesteś w Poznaniu, bo jak ja wczoraj roz...
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem w moim, moim ogrodzie domowym, tam gdzie, tam gdzie, gdzie, gdzie moje korzenie, czyli w domku
rozmawiałem z tobą, to mówię, gdzie jesteś? Ale a to na
Na wsi.
i na wsi.
wsi.
Stąd ten taki strój nawiązujący, tak, do lokalnych tradycji.
Coś jestem cyganką i spieprzam.
Cyganką, kurwa, cyganką. Lelita, powiedz nam, jak ty żyjesz bez publiczności?
Jak cyganka.
Czyli, że kradniesz pieniądze i wróżysz ludziom.
Dokładnie, ale no,
Żeby nie było, to był żart, to był żart, żeby nie było, że ja uważam, że kradną. No.
nie. A tak naprawdę to y, jestem raczej w takim stanie stagnacji. Ja już przed y, koroną y, miałem, miałam taki okres, że uznałam, że oh no, jakby coś, muszę się zamknąć w domu, a tutaj nagle bęk. Pamiętam ostatni dzień przed tym, jak ogłosili, ogłosili stan wyjątkowy, to była środa. Się, to był czwartek ogłosili, a środa to był ostatni dzień, kiedy miałam pracować.
Nie no, środę ja byłam, pamiętam, w Beauty wtedy, jak ogłosili. E, I tam, tam nikogo nie było, wręcz ja z Józefem, e, grałem do Józefa i o drugiej po prostu wiedziałem, że wychodzę.
Mi się bardzo mi się też wszyscy pamiętają, gdzie byłeś, kiedy ogłosili epidemię.
Tak.
Tak, that was so cool.
Ja nie, ja nie pamiętam, gdzie byłam.
Lelita, powiedz nam, czy, czy ta pandemia i siedzenie na wsi spowodowało, że dostałaś jakieś, nie wiem, jakiegoś pomysłu, jakieś natchnienie na, na jakieś nowe twoje pomysły, bo jesteś jedną z najbardziej chyba takim, taką rozwijającą się drag queen w Polsce, która jakby zaskakuje nas za każdym razem, zwłaszcza śpiewasz na żywo.
Dobra, pokaż cycki.
Mhm, mów mi, mów mi.
Jesteś zajebista, no. Ja cię kocham, ja zawsze prowadziłem nasze równości razem, to więc...
Wiesz, teraz, teraz tak gada, a jak, a jak skończyliśmy z Mariolką Rebel, to mówi, że Mariolkę Rebel bardziej woli od ciebie.
Jezu, Charlie. Tak, tak. O, obie, jakby we trójkę byśmy zniszczyły system.
Dokładnie. To powiedz, czy masz jakieś, jakieś pomysły na brokatowe diwy, czy damy, Stefany, czy jak tam jest?
No.
Powiedz, w ogóle opowiedz coś o tych brokatowych dam, bo nie wszyscy w ogóle e, kojarzą.
No więc osoba, która występowała tam ze mną, to jest Mewo, Mewsko, moja e, rozkoszna istota. Bardzo serdecznie ją pozdrawiam.
E, tą istotkę, bo bardzo, bardzo, bardzo ją kocham. Mam nadzieję, że zajmuje się czymś kreatywnym teraz i widzimy się niedługo, bo tak, bo właśnie ostatnie dwa tygodnie, tfu, ostatnie dwa tygodnie, ostatnie dwa tygodnie spędziłam właśnie tutaj, a jeszcze wcześniejsze dwa tygodnie po ogłoszeniu stanu wyjątkowego przeprowadziłam się na chwilę do Merska, do jego gniazda i tam y, uznał, uznał, uznaliśmy razem, że będziemy tworzyć muzę po prostu pod, pod wpływem kwarantanny.
O. O.
Pod wpływem kwarantanny.
O.
E, więc, więc parę pomysłów się rodzi. Ostatnio wypuściliśmy taki mały fragmencik, e, się mały fragmencik.
Przepraszam, Lelita, przerwę ci.
Już,
E, Kacper, oglądasz, to zamknij drzwi od pokoju naszego.
Bo <laughs> mamy tutaj trochę zakłócenia z zewnątrz, przepraszamy.
Okej, spoko. No więc y, wypuściliśmy ostatnio y, cover zespołu Blok dwadzieścia siedem, tak sentymentalnie w ogóle. Y,
Blok dwadzieścia siedem?
tak, Y
Jezu, pamiętam coś takiego.
Jezu, też.
Tak, istniało. To było, dla mnie to było jakieś takie zjawisko y, trochę socjologiczne wtedy. To był, mieliśmy z jednej strony z Niemczech nadciągał monsoon, czyli Tokio Hotel, a w drugiej była Polska z Blok
Si.
Tak, Jezu, jak Tokio Hotel, ja pamiętam, jakie to były czasy.
dwadzieścia siedem. Emo i ten klimat Harajuku, pseudo Harajuku. Co? Co tam, co tam mówisz?
Jakie to były czasy, ja tak sobie wspominam Tokio Hotel.
Jaki to był... Ej, bo już jestem stara. Ja dwudziestego siódmego przecież ja skończyłam dwadzieścia osiem lat.
Lelita właśnie. O mój Boże.
Ile?
osiem, ale ciało dalej mam piękne. Jezus Maria.
Jezu, pamiętam jak spałaś, jak spałaś u mnie, pamiętam.
Poka cycki.
Do tej pory.
Poka cycki. Tak?
<laughs> Jak chodziła w majtkach.
Nie wiem.
<laughs>
Lelita, ty bezwstydnico. Słuchaj, no ale właśnie, bo w tym, w tym roku...
Oj, daj. I love my body, I love my skin, I am a goddess, I am a queen.
No już dobrze, uspokój się. Słuchaj, bo w tym roku sezonu paradowego, marszowego w zasadzie prawie nie będzie. No jakieś tam zostaną okruchy, że tak powiem, jeżeli się uda. Co my zrobimy? Jak my, jak geje będą się poznawać, świętować, ruchać, jeśli nie będzie parad i marszy?
No to chcę powiedzieć, że na przykład Gorzów wpadł na pomysł, żeby zrobić marsz online, w sensie wydarzenie jakby tęczowe. I, no i mimo wszystko, jeżeli chcemy być w grupie albo jakby pokazać swoją obecność tak masowo, to jesteśmy tylko w stanie poprzez internet, poprzez cyberświat.
Hmm.
I ja jestem w ogóle jak najbardziej za tym, bo tą przestrzeń też trzeba zdobywać i ją zaznaczyć.
Dlatego ja uważam, że przez online marsze jakby nic nie, nie zwalczymy i tak naprawdę to nie dotrze do takiej liczby osób
No. To bez wątpienia jest prawda.
Dobrze, Charlotte, ja rozumiem.
jak, jak marsze, bo jak wiemy, marsze równości tak może są, wchodzą w przestrzeń jakby społeczeństwa, nawet które, które nie chce, albo które nie jest świadome i widzi nas, widzi, że ktoś żąda jakichś praw, że te osoby istnieją, chodzą, a nagle online, ja tak samo uważam, że Znaczy nie fajnie, że robimy te akcje, hasztagi, maszerujemy, próbujemy jakby zastąpić tą rzeczywistość po prostu e, e, przez online.
Tak. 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 Tak.
My to też robimy e, pracując w środę i na sobotę.
My tak jak najbardziej, oczywiście tak samo, oczywiście.
To powiem ci, że e, ja nie, nie jestem przekonany do końca, czy te online rzeczy będą dla nas.
Dobrze, to, to ja wam, ja wam, ja wam to powiem troszeczkę z innej perspektywy.
Bo coś, coś Lelita mówi, dlaczego nie słyszymy.
Nie chcę, nie chcę przerywać ci, ale jakby ja rozumiem bardzo wa- wasze podejście i e, tylko, że moim zdaniem jest kultura, jest taka grupa ludzi, która też bardzo szanuje świat internetowy. Jest dla niej to równie, równie, równie ważne miejsce. Wydaje mi się, że znaczenie jakiejkolwiek obecności
Mhm.
jakby pobudza niektórych do, do zastanowienia się nad sobą, nad małą refleksją. Ja przez większość swojego dzieciaka, jak byłem chociażby tu, a nawet dojrzewania, czyli tego okresu, w którym jakby moja seksualność dopiero jest odkrywana, byłem na wsi i moim jedynym dostępem był internet. Pamiętam, że wszystkie rzeczy, które tam były, były prawie święte, więc wydarzenia, różne gry, różne możliwe, możliwości poznawania ludzi.
No tak.
Więc moim zdaniem ta inicjatywa, w ogóle pozdrawiam serdecznie bardzo Gorzów, bardzo was też za wami tęsknię.
Znaczy nie, no fajnie, że to robią. Znaczy ja uważam, że, ale tylko tak, ja uważam, że z jednej strony jak my, że internet jest furtką dla osób, które są w małych miejscowościach, że mogą poznać, to uważam, że w drugą stronę to akurat nie ma jakby...
Oczywiście, dobrze. Bez wątpienia, bez wątpienia. A, że blokuje ciebie wielkomiastową, ty kurwo.
No tak, tylko wiem, że wiesz, że w końcu my poznajemy.
I ja bym właśnie też bym wspomniał o ludziach, którzy naprawdę żyją internetem, o nerdach, o których bardzo, o geekach, o nerdach, którzy naprawdę jakby tu, funk- tu funkcjonują, oni potrzebują tego świata zewnętrznego i chcę ich bardzo serdecznie pozdrowić, bo jeśli masz wolny wieczór przed lolem i chcesz kogoś, który patrzy, jak grasz, to zadzwoń.
Mhm.
zero siedemset Lelita Petit.
Tak, bo będę twoją gamer dziewczyną.
Ojej, Lelita, Lelita. No dobrze, ale czy słuchaj, dobrze, ale generalnie moje pytanie jest takie, czy podsumowując, czy ty sobie radzisz twoim zdaniem, czy sobie nie radzisz?
E, psychicznie? Psychicznie jestem jak brzozy pod polewie, ale wydaje mi się, że coś tam się dzieje. Coś tam się dzieje. I, i, ekonomicznie jestem jakoś na szczęście w miarę, w miarę funkcjonująca, ale zdaję sobie sprawę z tego, że moje oszczędności jakby to wszystko, żyłem, żyłam głównie ze śpiewania.
Okej. Mhm.
I jakby w swojej prywatnej części i w tej kwestii, tak?
No tak.
Wszystkie wydarzenia są odwołane. Ja nie mam swojego managementu, sam managementu.
Tak.
Sama jestem swoim managementem i jest mi dość ciężko ogarnąć to wszystko. Nie oszukujmy się, nie mam za sobą szkół P R-owych i troszeczkę ciężko ogarniać to wszystko.
Jasne, jasne.
Zresztą sama pewnie wiesz, z, zajmując się tym. No.
Jasne.
Więc to, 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 to mnie trochę martwi, że, że chciał, chciałabym już być gdzieś dalej, a, a troszeczkę wszystko mi się zatrzymało, kontakty też są jakieś takie, no wiecie, ludzie są skupieni na różnych rzeczach w tym momencie.
No są kontakty jakie są, no chujowe.
Powiedz mi, jaki masz przepis jeszcze na, na, na kwarantannę, na brak seksu i innych rzeczy, powiedz. Dodać coś.
Wiedziałam, że to wiedziałam. No więc jakby, ponieważ wydaje mi się, że są, no, no jakby, o Jezu, Marcel, uspokój się, bo wiecie, tak nerwowo aż ściskam, że
Oddychaj.
Ale...
uff, już nie. Let's have a party. No wydaje mi się, że są w ogóle możliwości i sposoby na zaspokojenie swoich potrzeb przy okazji poznawania ludzi.
A jak to na gminrze masz tam kogoś?
Są.
Bo no, <laughs>
Na wsi właśnie.
A coś, ty, chodzę po lasach, skaczę seks ręka w nadziei, że spotkam myśliwego.
myśliwego. A tam ja przyjdę odganiacza.
Napotkała myśliweczka bardzo szwarnego.
Do lasu.
Bardzo ci dziękujemy, Lelita, że zgodziłaś się z nami rozmawiać.
Tak, musimy lecieć dalej oczywiście niestety, bo to wszystko na żywo, to wiesz jak to jest.
Trzymajcie
A, ale cieszymy się, że jesteś z nami dzisiaj i cieszymy się, że ciebie widzimy, że wszystko jest w porządku.
się. A jeszcze mogę jedną rzecz?
Możesz!
Słuchajcie, dla wszystkich osób młodszych, jeżeli to oglądają, słuchajcie, jeżeli macie problemy i jest wam ciężko w domu, bo jesteście zamknięci, nie jest, e, zapraszam na Lambdę Szczecin.
Dzwońcie do mnie.
Tam e, są telefony, gdzie możecie porozmawiać i skontaktować się z kimś z waszym problemem i zwierzyć się z waszej sytuacji. Mamusiu, udzielam wywiadu.
<laughs> Pozdrawiamy mamę!
Udzielam wywiadu.
Pozdrawiamy!
Okej.
<laughs>
Okay. No, zaraz będę.
Bardzo ci dziękujemy, Lelita. Trzymaj się i zdrowia i uważaj na siebie.
Pozdrawiamy ciebie, twoją mamę i całą wieś, całą wieś.
Pamiętaj, używaj gumek. Pa, pa.
<laughs> Pa!
Trzymajcie się.